Dosłownie takie same deski są u Karola w mieszkaniu.
Z drzazgami.
Dosłownie takie same.
Tutaj odpada drewno. Tutaj mają mini jeszcze motorówkę.
To jest ponton.
Na motorówce.
Tak, bo w niektórych portach nie ma mnie.
Trzeba, no i trzeba tym dopłynąć.
No powiedz, znasz się, to powiedz.
W niektórych portach nie ma przystani. Trzeba kotwiczkę rzucić, nie? I dopłynąć pontonem.
No? Wow!
No on jest marynarzem, wiesz?
Wow, tak. A wiesz, dlaczego na przykład się nazywa Lady Aleksandra, ten jachcik?
No jest. Królowa Aleksandra.
Miałem kiedyś taką Olę, koleżankę.
Nie. Żona właściciela nazywa się Aleksandra.
Co ty gadasz?
Tak. Za każdym razem jak...
Znamy właściciela? Znamy właściciela?
<coughs>
My znamy właściciela?
No jak ty znasz, to my też znamy, nie?
Znamy. Wiecie, co oni mają wynajęte? Tu jest coś takiego, że możesz sobie wynająć jacht na przykład na godzinę czy na dwie i on po prostu sobie stoi i siedzisz tam sobie i robisz zdjęcia i filmiki.
No.
To w ogóle nie jest porównywalne do tego, jak sobie jachtem wypływasz.
Mhm.
W cenie.
A to jaka jest różnica cenowa, jak wypływasz?
No, takim jachtem jak tutaj to jest około 7000 euro na 4 godzinki jakoś, nie?
Tanio.
Jak wynajmujesz taki jacht na 4 godziny stania tutaj, no to jest jakieś 300 euro.
Nie no to 300.
Co to jest?
Okej, 7000 euro. Nie no, 7000 euro.
Więc to jest bardzo duża różnica. Co?
Co?
To drewnem strzela?
A, to taką kłodą drewnianą strzela.
Z drewna.
Tak.
Okej, ma to sens w sumie. Żeby nie niszczyć muru.
Bartoszu, mogę prosić o jednego papieroska?
Oczywiście, tutaj w tej kieszonce, proszę bardzo.
Której?
Tutaj lewej.
No?
No, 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 no.
<laughs> Żebym tam dalej się nie sięgnął.
No, au, au, aj, au. Okej. Szymek.
Myślałem, że taki gruby papieros, to masz cygaro, a to...
Tak.
A to nie było, to nie był papieros, to nie był papieros, to nie był papieros, okazało się.
<laughs> Szymon.
No to, no.
Tak dobrze się jeszcze nie znamy.
Ale się zbliżyliśmy troszeczkę już.
A.
Chłopaki, jest stream jak.
Więc nie wysyłajcie, nie wysyłajcie nic ogólnie, ani nic takiego.
Ja dzisiaj... Czy Hubert, jesteśmy dzisiaj Dzień Konia?
Jest dzień konia.
Dzisiaj Dzień Konia, dzisiaj wszystkie kobiety na Malcie są nasze.
Case or club.
Zmęczony?
Dobra, idziemy do góry.
Do domu już. W CS-a pogramy czy coś?
Nie, bo ja dziewczyn to dzisiaj nie mam ochoty w sumie nawet za bardzo.
Szymon, w CS-a pograjmy, wróćmy do domu.
Dobra, starczy już. Ile to trwało ten stream?
Ile jest stream?
Szymon ma dobrego...
48 minut, to nie, to skoczymy.
Starczy.
Słuchajcie, w CS-a jeszcze byśmy pograli.
Szymon ma gamingowy komputer.
Is it there? Like with
Yes.
Yeah, Marina is right there.
Yes.
It's okay? It's nice?
Yeah.
All right.
Yeah, if you own the boat, it's nice.
Well, to just look at it.
You own the yacht.
We own the yacht.
But what type of club would you recommend? You guys are from here, right?
Havana.
Yeah.
Havana.
Havana, what type of music is in?
You know,
Club music, it's not like the...
Not house? Because I want more Afrobeats, dance hall, I like
A little bit of house, yeah.
Rave and house is not so good.
that.
A little bit of house music and dancehall as well, but
So it's mixed.
Dancehall.
Okay.
yeah. So the Havana, yeah.
And it's open now, right?
I mean, what hours?
Maybe it's a bit early yet.
Yeah. It's already open.
Yeah?
Yeah. Can I have one cigarette?
Of course, of course.
What's your name?
Christina.
Christina.
Yes. There you go.
Have you been ever on the yacht?
Of course I have.
No?
But it doesn't interest me.
Of course I have.
It's not that fun. I like to swim in the water. I don't like to sit in a boat.
Where are you from, by the way?
Yeah, but It's boring.
So we're raised in Sweden, but I live in London.
Sweden.
Yeah.
Sweden.
And you? Polish?
Where the fuck have I?
Polish.
Подожди, вы говорите по-русски?
Немножко.
Немножко?
Yeah.
Моя мама русская, папа армянин.
Папа.
Армянин.
А,
Да.
That's crazy.
У меня папа Польша, мама Польша.
Sorry?
You do look Polish or like German. You could be German.
But like, older generation would understand, right?
How do you call it? Gałka.
Да. Понимаешь? Я сама знаю, что я не даже говорю.
У меня много
Trudny moment, trudny moment.
No, I keep on forgetting, to be honest, because I only speak it like what, once a week maybe.
Okay, where do you go now? Just to see the yachts, right?
Yeah, yacht is boring.
To have a drink, to have a drink somewhere. Where do you
I just want a cocktail, man. Like, I don't understand. I thought it would be like a strip.
There is a lot of restaurants you can have a cocktail, but if you wanna party, it's not the way you should go.
Really?
Party there. There, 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 there.
Yeah, party is right there.
Really?
Yeah.
So we're going to the wrong direction, then.
Yeah.
No, I'm going towards the Rolex. <laughs> That's where I'm going.
It's closed.
I wanted some water though.
Rolex object. It's nothing.
Okay, girls, have a good night. Maybe we will see
You too.
Have a good night.
each other.
Bye bye.
Bye bye.
Ciao.
Szymon, to było złe, bo ty nas zmogowałeś trochę.
No ja się poczułem zmogowany przez
A o co chodzi?
Chodzi o to, Szymon, no.
Co znaczy zmogować? Ale nie rozumiem, co znaczy zmogować.
Ty powinieneś stać, wiesz, zgarbiony taki, wiesz, tak, opluty, ubrudzony, wiesz, o co chodzi?
Wiesz, opluty, ubrudny. My nie mamy szans, I my mamy, ty gadasz z nimi, a ja mam podejść i powiedzieć: o, I have yacht.
Bo my, co my mamy się nasilać, tak wiesz?
Nie mam, kurwa, yacht, no.
On nie ma!
Mam.
Ale on nie ma!
Też nie mam.
Ale ty wyglądasz, jakbyś miał, a ja wyglądam, jakbym miał 4000 fałdolców w banku.
Jak? Ty wyglądasz, jakbyś wyszedł przed chwilą z jachtu.
No nie do końca.
To nie do końca.
No nie do końca.
Zawsze musisz mówić, że masz bogatego starego.
Okej, no To będziemy mówić, że ty jesteś, ty jesteś.
To działa. Nie, nie, nie. Musisz mówić, że Nie ty masz jacht, nie ty masz jacht.
Okej, czy nawet się nie przyzna, okej.
Twój tato ma tu jacht.
Okej.
Okej, bo jesteście młodzi, jesteście na Malcie.
Okej. Okej.
Rich parents.
Loro Piana, Loro Piana, okej.
Ja pierniczę, no.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się, dalej, dalej.
Don't give up.
Oj,
To nie twój level! To nie twój level, chłopaku!
Idźcie, idźcie dalej.
Karol, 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 Karol.
Zdarza się Hubert, zdarza się Hubert, zdarza się Hubert.
Niedobrze mi. Widziałeś to?
Stacja droga krzyżowa, upadek pierwszy Dajczmana.
Excuse me.
Co tu było? Excuse me, że chciałeś przejść, dawaj dalej. O.
Hi girls.
Francuski, francuski. O, przed tobą, zobacz.
Przepraszam, zestresowałem się.
Szymon, jak oceniasz performance Brokies so far?
Tragedia.
Rev, do something, Rev.
Hi girls. Where are you going?
Ty też!
Chuja, co ty?
Bo ja jestem dziewczyny, nie chcą gadać. Hi girls.
Hi.
Where from?
France.
France. Je suis Karol.
Je m'appelle Szymon.
Je m'appelle Karol.
Okay, what are you doing tonight?
How old are you girls? How old are you? How old are you?
19.
Me too. Who's is better looking? Me? Me?
I'm not I'm not into this.
From 1 to 3, from 1 to 3. No, he's 1 to 3. From 1 to 3.
Physical?
Yeah, physical.
19, 19, 14.
Nie, Szymek nie zabrał tych dwóch dziewczyn, te dwie dziewczyny to były po prostu dziewczyny, które nagabywały do klubu.
No nie.
Let's go, let's go, let's go. You deserve it.
Popatrzyła mi się w oczy. Ej, popatrzyła mi się w oczy.
Come on.
You're sorry. Do you know me?
Twitch streamer, very popular, very, very popular in Poland.
Yeah, from Twitch.
Check this out, check this out, check this out.
Złapałem kontakt wzrokowy.
She cute.
It's me.
And what you do on Twitch?
In feet, how much feet you know?
20,000 euro.
Yeah, feet. One, 5 centimeters.
Ah, One, yes.
It's good.
How you in normal? No.
Like my size, you want to see? I take off one.
Okay, I can.
Okay.
It's good.
Yeah, it's good.
Okay.
What are you doing here?
I sell ticket for Jump.
Oh. You job here? Job?
Yes.
Praca, okej.
So you are working here.
Yes, I
Zapytaj, kiedy kończy pracę.
On what time you are ending your work?
When I finish today?
Yeah.
Midnight and half, I think.
Okay, so what are you doing today? What is your work?
Oh, I sell tickets and I'm bartender as well.
Oh, okay. That's why you are talking with us.
Come streaming with us. Next day or today, I don't know.
Do you want to party? Yes?
Yes. You wanna come to Poland? You're from Poland.
Poland, it's good.
Yeah, very good.
Yeah, Poland. Where from?
Paris.
Paris. Okay.
Okay. So hit me DM and
Hit us DM.
Okay.
Okay.
Have a good party.
Fuck, dlaczego my gadamy tylko z dziewczynami, które zagadują do klubu?
Ona nie zagadywała do klubu.
Po francusku mogłeś, Hubert, umiesz po francusku?
Ale mam rys. Ej, dobry mam rys, co? Ściągnęła przy mnie buta.
No.
Nie, nie wolę blondynek. Okej? Hi, hi. Hey, wow!
Wow, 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 wow.
Yo, what's up, girls?
What's up? Where you from? Gonię!
Go, go.
Gonię! Nie, no co ty robisz?
Because I'm from you!
Bro, co to było? Co to był za ruch?
Sorry, ja tak biegam.
Hi, girls!
Hi, hi girls. How are you?
Your models? Models? Modeling? Yeah, I see, I see.
You are model.
Yeah, I see, I see.
How tall are you?
195, 195.
Okay, where from? Where? Italy. Okay, mi chiamo Karol.
Parlo un poco italiano.
What?
Parlo un poco di italiano.
Parlo Jeszcze raz.
Tu eres bonita, tu eres bonita.
Parlo un poco italiano.
It's Español, okay.
Parlo un poco.
I know pizza, spaghetti.
Jak?
Parlo un poco italiano.
Una bona. Una bona. Si, si, si. What are you doing tonight?
We going to the party.
Partying.
Bye.
No
Okej, dzwoni do mnie inna dziewczyna! Dzwoni do mnie inna dziewczyna! Fuck.
Nie umiem się.
Not with you, bro. Not with you, bro. Not tonight.
W ogóle mnie to nie zabolało, w ogóle mnie to nie.
Nie, chowaj, chowaj to, chowaj to.
A, musimy nie powiedziały.
Hi.
Hi.
Do you come from?
No, no party.
You are from club. We want to girls, not from club.
When you end the job? How?
What time do you finish?
I don't know, what is that? 20, 23, która to jest?
11 p.m.
11 p.m. How much you must work? Come with us, we are streamer. No? No streaming?
What?
No streaming. We streaming, you know, we can go to sit and talk.
Okay, so not but tonight you want just
Yeah. You don't wanna come with us when you end the job? You wanna?
Ah, what is your job?
Streaming, streaming.
Ah, you are a streamer.
Yeah, in Twitch.
Ah, Twitch.
You Come with us next day or you know, or today maybe.
Okej. No nie tańcz teraz, no.
Nie, nie mogę. Bartek tańczy.
Bardziej imprezowy od nas, no.
Bartek, Bartek. You are you?
I'm Amsterdam. It's my professional France.
Paulina! Paulina, where are you from?
France.
France.
Everybody's from France.
Ah, because it's not. I don't know, but you are, yeah.
So you wanna come with us or no?
French love Malta. What?
You wanna come with us or no?
I'm working.
When end? When end working?
4 5 a.m.
And so, which one of these two you would French kiss first?
6 8.
No, no.
No.
Whoa, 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 whoa!
No, no, go on.
Who is better looking? Who is
Better looking.
No, you have to choose.
physical? Just physical.
Physical.
No? Okay.
Physical.
No, we don't do this. We don't do this. We just start. We from Poland, you know.
Theoretically, just
He's just joking.
No, no, I'm wrong.
He's just joking. You don't need to ask. When you wanna meet up, hit me DM and we can.
Okay. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Bye.
Bye. Okej, on dotknął dziewczynę, ja nie.
Ha. Motion. Szkoda, że tylko do nas zagadują te, co nas zapraszają do klubów i nie muszą być miłe. Okej, ale to jest kłamstwo, ja wiesz to.
A okej, wszystkie są dla nas miłe, poza tymi, które nie.
Ale po pracy zobaczy, okej. Fajna fotka nowa. We wanna meet up. And just we working out.
Dobra, idziemy dalej.
Okej, patrzcie, się śmiejecie z tapety. Śmieją się z tapety. Ale co zrobił ojciec Nemo? Przepłynął cały ocean. Ja chcę być takim ojcem, okej? Dla Karola.
Ave Jackie. Ave Jackie. Ave Jackie.
Bartek,
Ona ma chłopaka.
Motion! Motion!
What's up? Where from? Where from? Where from? Where from? Where from?
Where from?
We are free.
Okay, it's okay, it's okay. Je m'appelle Hubert. Swimming, Shocina, you know, we Poland.
Okay, it's good, okay, it's So you want to talk with Pasha tonight?
Yeah.
Oh, guys, it's really amazing.
No, again club.
Nice event.
Girls, girls, don't talk to us.
You are selling tickets.
Yes.
Girls, don't talk to us when don't sell ticket, you know. Only when.
Ona sprzedaje bilet.
No, again.
No, la policja.
We are good looking, we are good looking. We are good looking, good looking.
C'est quoi ça? What is that?
You know. You know, good.
Your eyes matching your dress.
Very nice.
Your eyes matching your dress.
Okay.
Thank you.
Wait, you have to choose who is better looking.
What?
Who is better looking physically?
I don't know. I don't know. Sorry, I don't know.
You have to choose one.
No, guys, guys, guys. So, you want to be Sasha or no?
If you tell me who is better looking.
Sorry, guys. No, no, no. No, because the camisa. But it's okay. You it's okay. But I like this. You know. So sorry.
Powiedziała mi, że wyglądam, ubieram się jak dziadek.
Have a good night.
Ej, trzeba tańczyć. Tanecznym krokiem trzeba zagadywać do dziewczyn.
I got motion, twin! I got motion, twin!
Co to było? Co to było? Piszą, że tanecznym krokiem trzeba podrywać dziewczyny. Yes! Bartek, dostałem ticket.
Last door, guys.
Yes, thank you.
Later, maybe later. Maybe later.
Ej, trzeba skakać, tak? Bo wtedy podchodzą, widzą, że jesteś niby, wiesz, pijany i podchodzą do siebie dziewczyny.
Ej, chodź, chodź. Ej, yo, yo, sorry, sorry. You have to choose who is better looking, me or him.
Out, just out. Who is better?
No, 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 from physically way. You have to choose who is better looking, like everything. Just better looking. Him? And you? So you both choose him. No, you have to choose me or him. Sorry? Look, look, look. Who is better looking? Tell her, who is better looking?
Oh yeah, baby. Co?
2-0! 2-0, bro! 2-1. 2-1.
Say this in English again. Me promoting
Say this to camera.
Guys, this guy has to come here and become a promoter. So it's gonna be the point in Malta for all the Polish people who come here. So it's gonna be the next one, okay?
We'll be back later.
Come in my team, my third guys, you're gonna be My top one.
Okay, let's go. Let's see you again later.
It's a deal. Bye bye.
He's a very good guy. Zostanie promotorem na Malcie! Nie streamuję już.
Będziemy zarabiać z promowania klubów na Malcie.
Nie streamujemy już. Koniec streama. Okej? Idziemy.
Masa świn. Tak, no!
No co ty zrobił? Ja pierdolę, co ty...
Ang za kamery jest nagrzany, no! Where from?
Spain.
We are from
Sevilla.
Where?
Sevilla, Sevilla. Spain, Sevilla, Spain. Spain.
Oh, Spain. We're from Poland. What?
Yes, I make
What are you doing today?
Party.
Clubbing. Where?
Pool party.
You party on the rooftop. When?
Now. Now.
Miłe, miłe dziewczyny.
Bro. Bro.
Poczekajmy chwilę, aż odejdą trochę dalej.
Ale co ja miałem więcej powiedzieć, kurwa?
Ej, pokaż, to pokaż jak...
Quiero aprender español.
Nie, dobra,
Pokaż, jak to się robi, pokaż, jak to się robi.
Pokaż, jak to się...
Nie, piszą tak, piszą tak, piszą tak.
Ja robię to poza kamery.
Weź plecak, weź plecak. Pokaż, nie.
Karol Ej, czat pisze! Karol wypierdala jak za... A, ja mogę wziąć kamerę.
Pokaż nam, jak to się robi, przesuńmy się.
No. No, bro.
Costa Rica! What are you doing today? Tonight? What are you doing tonight?
We're going to La Habana.
Havana!
No, no.
There!
Powiedz mi, że jesteśmy polskimi kajsinatami.
We are Polish Kaisinas! Do you know Kaisinas?
Kajsina, streamer, Twitch, okay.
How old are you?
Ah, no, how old are you?
How old are you?
No, how old are you?
I'm 20.
20, no, you're a baby.
You look like you're
Obviously, I'm a leader of the
Leader of the group, okay.
I'm the mom of the group.
You don't wanna come with us and sit and talk about something?
Oh.
Okay, so nice to meet you guys.
Nice to meet Where are you from?
How old are you? Poland.
Poland. Oh, I went to Poznan like 1 week ago. Yes, but they are beautiful city. I really like it.
Come with us, because we can come to
How old are
Are you?
21.
The same age?
Uh-huh.
Okay. Do you want to some drink? Drink something. Non-alcoholic. Drink something.
Coca-Cola.
Que si tomar algo pero sin alcohol.
Right, like money is a problem.
Sí,
Money is a problem.
Yes.
Money is a problem. Do you want to?
Let's do it.
She would like it.
Yeah. Let's go. Let's go, girls.
I am very responsible for them. Okay?
You're responsible for Okay.
Yeah.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Yeah, we Come on!
Let's go, let's go.
Udało się, udało się.
Where we can drink? Okay,
Perdón?
Poland, where are you from?
De Polonia.
Tú eres bonita.
No, tú dile. Eres muy bonito.
Otra vez, eres muy bonita. Tú eres muy bonita.
I don't know, we're going, we're going.
Okay. They are twins.
Twins.
Ajá.
The leader, the leader.
Where we can
Obviously, I'm not the mom of the group.
We must take photo.
Okay, I think
What's the Let's go. Okay. Alright, okay. Alcohol, bonita, alcohol.
Yeah, but wait.
Water, Coca-Cola, Pepsi.
Non-alcoholic drinks.
Maybe.
No, because you don't want alcohol.
No, because we're streaming, you know, it's family friendly content, you know.
Ah.
You can drink if you want, but
Okay.
You want very drink?
No, when?
You don't need alcohol. We are streaming with not alcohol.
They are drinking, so.
Yeah, I will pay. I will pay. It's no problem. Money is no problem. We have to find bar.
No.
We have to find bar.
They also have money, so.
Nah. I'm gentleman, you know.
Okay. Be a gentleman, so please go where because that way it's.
Okay, so. Okay. Tu jest wszędzie głośno. W wujek Szymek dał nam pieniądze na imprezę.
W Szymek! W Szymek! Szymon, żałuj! Szymon, żałuj, chłopaku!
Wujek Szymek stawia, ale one myślą, że my.
Ej, zgodziłem się.
Ja też.
Beautiful girl, smile often. We're streaming right now. Where are you from? Switzerland? England?
Yeah.
UK?
Yeah.
Yeah.
UK, UK.
Yo.
What are you doing in What are you doing in Malta?
Where about in the UK?
Midlands.
Midlands.
Weekend, weekend.
What are we doing? We're just here for the week. Here for holiday.
Holiday, how long?
We need to, yeah, we're going to Malta, we not?
How long in holiday?
Yeah, we bought a ticket out there.
Yeah.
We found it. We found it.
Come with us, girls. Polish guys in there.
We're going to Pacha.
What?
Is it good?
Better Havana. Nie zrozumiała, kurde. Nie zrozumiała.
Szukaj Karola.
Wchodzimy na metodę Szymona. Wysłał nam screena, jak nie wejdziemy, to jest wina Szymona.
And what is your name?
Bartek.
Bartosz.
Bartek.
Bartosz.
Marcos?
Dajczman, Deutschman, Dajczman. Dajczman, Hubert Dajczman.
Karol, jak idzie?
ID, ID, ID.
Puścili mnie bez dowodu, W, wyglądam W's in the chat, okej?
W!
Puścili mnie bez dowodu.
Okej. Bez kolejki, like a boss.
Wujek Szymon, dziękuję.
W, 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 wujek Szymon!
Yo solo sé que montaron.
Dziewczyny sobie poszły. Dziewczyny sobie poszły. Poszły sobie. Poszły sobie.
Słuchajcie, zrobimy tak.
Czas.
Słuchajcie, bo my się stąd nie wydostaniemy. Kończymy streama.
We deserve it, daddy! We deserve it, daddy!
We deserve it, okej?
Jutro stream! U mnie i u Dajczmana.
Rano. U mnie rano, z samego rana, więc bądźcie czujni.
Okej, napiszcie Elki, widzimy się.
Okay, and we will go everyone to Greece in summer, eh?
Yeah, Widzimy się jutro, skurwysyny.
Yeah, let's do this.
Jutro będzie wujek Szymek.
Nie mów! Nie mów tak do nich, okej?
Skurczybyki.
Jutro stream z Szymolem, bo my się stąd nie przedostaniemy, tu nie ma.